Warszawa pamięta.
Chrystus od świętego Marcina z ulicy Piwnej i Chrystus z kaplicy Baryczków. Dwa tak różne artefakty, dwa tak różne oblicza, tak jednocześnie doskonale świadczące. Ten drugi o niezmierzonym heroizmie miasta, trwanie, odwieczność, niezłomność. Ten pierwszy zaświadcza o zagładzie, zniszczeniu, pożodze i śmierci. Tak wyraźnie i tak dobitnie, ale też o tym, że nie wszystek się umiera. W połowie pochłonięty przez ogień Zbawiciel przedstawiony w pozie męczeńskiej śmierci krzyżowej otrzymał po wojnie nową formę. Od pasa w górę Chrystusowa sylwetka została zarysowana przez mistrzów metaloplastyki. Spójna, niespójna zarazem całość. I tak oto, jak Warszawa trwa, choć do ran zadanych na Golgocie, dopisano tę potężną ranę zadaną Warszawie, jej mieszkańcom, domom, kościołom, zabytkom i skarbom pokoleń. Wtorek. Słońce wzeszło około piątej. Z każdą godziną powietrze nagrzewało się. Lato było piękne tego roku, ale nad miastem już zbierały się chmury. Kilkunastoletnia Dorota chowa tajemnicę nawet, a może zwłaszcza, przed rodzicami. Jest jedną z wielu dziewcząt, które czekają na godzinę W. Wesołe jak ptaszki roześmiane nucą bojowe piosenki, poprawiają sobie loki beztroskie. To jest młodość, czytamy w książce Barbary Wachowicz Bohaterki. Chwilę później już Niemcy, ogień, czerwona plama na sukience. Dorota Łempicka, pierwsza dziewczyna, która poległa w sierpniu czterdziestego czwartego roku. Ulica Okopowa, Wola, Warszawa. Młodość jest pełna wiary i nieobliczalna. Młodość nie kalkuluje, nie patrzy nadto wstecz. Zaledwie godziny wcześniej na warszawskiej Ochocie entuzjazmu nie było. W konspiracyjnym lokalu starszymi mężczyznami targały sprzeczne emocje. Szczupły, łysiejący czterdziestodziewięciolatek do końca wahał się. Był nim generał Tadeusz Bór-Komorowski, komendant Armii Krajowej. Wiedział, że powstanie to ogromne ryzyko. Wiedział, że walki w tak ciasnej przestrzeni miasta stołecznego przyniosą śmierć i zniszczenie. Opierał się. Z frontu spływały tymczasem sprzeczne doniesienia. Sowiecka radiostacja coraz śmielej tymczasem nawołuje do powstania. Komunistyczna propaganda zawsze wroga Polsce niepodległej. Co zatem czynić? Wątpliwości. Niespodziewanie Niemcy wzywają polskich mężczyzn, by ci stawiali się do robót. Chodzi o tysiące ludzi. Chętnych jednak nie ma, ale czasu na działanie też jest coraz mniej.
Dynamika sytuacji jest duża, zmienność, stopień pogotowia wciąż zakonspirowanych sił polskich wzrasta i opada. W końcu decyzja, godzina W, pierwszego sierpnia, siedemnasta. Niestety pospieszne działania, brak czasu na odpowiednią mobilizację i falstart nie tylko na Żoliborzu sprawiły, że powstanie nie wybuchło z taką mocą, jak zakładano. Amunicji było mało, może na kilka dni walki, przeważnie granaty i butelki z benzyną, ale też pistolety, moździerze, trochę broni przeciwpancernej. Liczono na zdobycz na wrogu, na alianckie zrzuty i na Sowietów. pierwszego sierpnia zaledwie kilka tysięcy powstańców było uzbrojonych. Pomimo planowanego efektu zaskoczenia siły były nierówne. Zaczęto zbyt wcześnie. Przed godziną W do starć doszło między innymi na Żoliborzu oraz na Placu Mirowskim, na Kercelaku i w Śródmieściu. Od rana miasto było pobudzone tramwajami i jechano na wojnę. Mimo to odnotowano pierwsze sukcesy. Na gmachu Prudencjalu przy dzisiejszym Placu Powstańców Warszawy zawisła biało-czerwona flaga. Na najwyższym niebotyku miasta trwała do końca walk. Dzień zakończył się ulewą. Zwracam się do doktora Bartosza Łukaszewskiego, socjologa, badacza Powstania Warszawskiego. Panie doktorze, hasło niepewność, ono gdzieś się wyłania z tego, o czym powiedziałem. Jak się rozwija w świetle wspomnień powstańców?
Witam serdecznie, dziękuję za to pytanie. Przede wszystkim należy nadmienić, należy stwierdzić, że niepewność, która została zapisana w pamięci zbiorowej tego właśnie pokolenia, które analizujemy, posiada zdecydowanie wielopłaszczyznowy charakter. I z jednej strony jest to niepewność, ale też i euforia ludności cywilnej przeplatana obawami. Niepewność oddziałów, które czekały na rozkaz i walczących z własną porywczością, jak również niepewność decyzyjnych czynników. Powstanie było celem działania organizacji podziemnej, która powstała po kapitulacji Warszawy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, celem działania Armii Krajowej, ale pamiętajmy, że powstanie o charakterze ogólnonarodowym, a nie jedynie warszawskim. Akcja Burza nie powiodła się między innymi dzięki działaniom sowieckim i nie przyniosła pomocy walczącej Warszawie. Sama decyzja natomiast została podjęta na podstawie niesprawdzonych informacji dotyczących wkraczania Sowietów na Pragę. Słysząc o podjęciu decyzji na tej podstawie, spóźniony, a właściwie na niego nie poczekano, szef wywiadu, pułkownik Kazimierz Iranek-Osmecki po prostu złapał się za głowę, ale było za późno. I rzeczywiście ówczesna Warszawa stanęła w obliczu sytuacji, którą w naukach społecznych nazywamy mianem aporii, nierozwiązywalnej sprzeczności. Oddziały były mobilizowane, demobilizowane, pojawiała się chęć walki, odwaga, bohaterstwo, ale również brak informacji, który wynikał po prostu z konspiracji.
Bardzo dziękuję.
Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków otrzymanych od Ministra Obrony Narodowej.